Bo Rafał, mówisz ostatni, to zacznij.
Okej. Witajcie kochani w kolejnym dniu naszych rekolekcji. Wczoraj wprowadziliśmy trzy postaci: Jana, Piotra i, zaskakująco, Judasza. O nich opowiedzieliśmy, a dziś chcemy zobaczyć, jak wyglądała samotność w czasie ich przeżywania Paschy i co z tego możemy wziąć dla siebie.
Samotność jest takim zjawiskiem, które myślę prędzej czy później dotknie każdego z nas. Myślę, że ze względu na te okoliczności, które teraz nas jakoś dotyczą, tym bardziej. Ale ta samotność właśnie może być ze względu na okoliczności, sytuację, nie wiem, kwarantanna, więzienie, może być też starość, może być też po prostu samotność taka w rodzinie, ale też może być taka samotność trochę z naszego wyboru, mniej lub bardziej świadomego. Świadomie, kiedy rzeczywiście izoluję się od dru- drugiego człowieka, od takiego głównego nurtu życia, kiedy uciekam trochę w siebie, e, właśnie po to, żeby jakoś odejść od tego, co, co być może mnie za bardzo, e, nie wiem, przestrasza, może za bardzo mnie jakoś przerasta w jakiś sposób. To mniej świadome jest wtedy, kiedy e, czuję się samotny albo odczuwam tę samotność, ona nie jest dla mnie przyjemna, dobra ani w ogóle, a mimo tego jakoś w nią popadam. Myślę, że to często dotyka nawet tych, którzy wydawałoby się na zewnątrz dużo robią. Czasem jest tak, że zbawiasz świat, robisz dużo dobrych działań na zewnątrz, kładziesz się spać i kładąc się spać nie czujesz się, czujesz się bardzo, bardzo samotny. E, chciałem powiedzieć cholernie, ale chyba nie wypada. E, więc powiedziałem to już. Niemniej e, może być tak właśnie, że czujesz się po prostu samotny. E, pomimo wielu kontaktów, wielu różnych relacji i tak dalej, gdzieś ta samotność nas dotyka. E, I w kontekście Judasza, że to jest ta samotność, która nie wynikała z okoliczności, tylko wynikała bardziej z jego własnej jakiejś takiej decyzji. Trudno by to było analizować, czy to była jego świadoma, czy nieświadoma, czy to jego dzieciństwo, czy tam ktoś mu zabrał łopatkę w piaskownicy, której nigdy nie było i tak dalej. No w to się nie bawmy, bo to jest słaby wątek, ale, ale to jest jakaś, jakiś rodzaj samotności, która, która wynika gdzieś z samej postaci Judasza. I z jednej strony rzeczywiście on dużo robił, bo przecież trzymał i zabezpieczał w jakiś sposób apostołów, tą grupę apostołów, trzymając pieniądze, zajmując się ich finansami, więc no, można powiedzieć, że działał. Też czasami dawał różne inicjatywy, kiedy mówił, żeby wydać na kogoś pieniądze, żeby ofiarować te pieniądze. Niemniej, no właśnie, utrzymywał wspólnotę, zabezpieczał tą wspólnotę bardziej, powiedział, zajmował się, zarządzał ich finansami, mógł dawać im poczucie bezpieczeństwa, że nie musieli się martwić o to, co jeść, co będą mieli jutro do picia i tak dalej.
A mimo wszystko właśnie jego serce nie było w tej wspólnocie, nie? Że to jest coś takiego, że niby z nimi chodził, niby dawał im to poczucie bezpieczeństwa, a był gdzieś obok, można powiedzieć, nie? Druga rzecz, też był gdzieś blisko Pana Jezusa, no bo na tej ostatniej wieczerzy przecież macza z nim kawałek chleba w kielichu, a mimo wszystko zdradza go, nie? Więc znowu jest gdzieś obok. I ostatnia ta rzecz, kiedy wydaje się, że zdradza się jego taka chęć zdobycia władzy, zdobycia pieniędzy, też takiego zdobycia kontroli nad tym, co się dzieje. No bo ta zdrada też jest takim, wynika też z takiej potrzeby skontrolowania, za, za, zapanowania tą sytuacją, która się wydarza, że, że, że jeżeli sprzedam go, to będę gdzieś pan tej sytuacji, wyjdę z tego obronną ręką. No i co? Judasz też w tym nie jest, nie? No bo wyrzuca te srebrniki. I ostatecznie właśnie ta jego samotność pcha go aż do takiego motywu, w którym on odrzuca swoje własne życie. Więc to jest taka, bym powiedział, samotność źle rozwiązana. No bo właśnie, nie jestem ani we wspólnocie, ani nie jestem z tym mistrzem, ani nawet nie jestem we własnym życiu, ani nawet nie jestem w tym zysku, dla którego w jakiś sposób podejmuję tyle działań. Więc to jest samotność, która izoluje ciebie od tego, co się dzieje naokoło, chociaż możesz pełnić dużo fajnych funkcji, możesz robić dużo fajnych rzeczy, zdobywać najlepsze oceny, a mimo wszystko jesteś od tego izolowany. I Judasz jest tym przykładem tej postaci, która, która źle, bym powiedział, przeżywa samotność, albo w tej samotności zostaje i kompletnie nie potrafi sobie z nią poradzić. To myślę, że chyba tyle by wystarczyło. A dalej już nie wiem, jaka była kolejność.
Piotrek teraz.
Ja opowiadałem o samotności Jana. I ta samotność Jana jest y, najmniej chyba spośród tych wszystkich naszych postaci jakoś związana z dystansem, dlatego że y, Jan jest i pozostaje aż do końca blisko. Zresztą może nawet i to jest jakoś dodatkowym ciężarem, że on sam został z Jezusem. On i kobiety. Ale wszyscy moi przyjaciele, wszyscy moi znajomi zawiedli. Może ja powinienem był. Może lepiej być gorszym, ale jednak w tym gronie swoich towarzyszy. To jest jakiś taki ciężar bycia z przodu. No, ten ciężar też się jakoś fajnie powtórzy w scenie Zmartwychwstania, kiedy biegnie razem z Piotrem do grobu i jak pewnie kojarzymy, dobiegł pierwszy, ale nie chce tam wchodzić pierwszy, że on nie, nie chce być pierwszy, nie chce być sam. On musi poczekać, żeby przyszedł też ten wolniejszy, może starszy Piotr, dopiero razem wejdą. Że gdzieś to jest w Janie, że mu jakoś to, to ciąży, że on jest z przodu, że on jest tym właśnie, jak, jak powiedzieliśmy wczoraj, wyjątkowym, jakoś wyróżnionym.
I teraz sobie powiem otwarcie, że trochę odejdę od samej postaci Jana, to znaczy zacznę trochę jakoś się tutaj dopatrywać różnych rodzajów samotności, które, które spotykam też wśród innych ludzi, też w sobie. Ale tak zastrzegam, że to, co teraz będzie, to będzie tak zwane biblical fiction, to, to już jest luźno związane. Natomiast, natomiast ten trud Jana, tego, że on jest tym najwierniejszym spośród uczniów i sam jest z tym, jakoś mi się kojarzy w ogóle z jakimś dramatem czy samotnością ludzi, którzy mają poczucie, że zostali pozostawieni przez złe decyzje swoich e, znajomych. E, Czasami nawet spotykam się z ludźmi, którzy mają taką w sobie świadomość, że oni wiedzą, że powinni zostawić swoich e, znajomych, którzy staczają się i oni nie mogą im pomóc i jeśli z nimi zostaną, to oni pójdą razem z nimi na dno. No i to jest taka straszna, straszna walka w nich, czy rzeczywiście może nie byłoby naprawdę lepiej, żebym ja się z nimi stoczył, ale jednak nie zostawił ich. Nie? I gdzieś nawet w tym wyróżnieniu i tym, a nawet jakiejś świadomości swojej dobroci może być w ogóle takie poczucie winy. Bo to jest też samotność osoby, która ma poczucie, albo tak sobie sama mówi, że mam lepsze warunki, dostałem więcej niż inni. Gdzieś z jakimś takim głosem, że inni mają gorzej niż ty. Że ty się mogłeś tutaj dostać pod ten krzyż, bo jesteś taki szczególny i wyjątkowy, a inni, inni to walczą naprawdę o coś, a ty masz po prostu wygodnie, ty wszystko dostałeś za darmo. I to nawet wręcz może brzmieć tak właśnie z takim specyficznym poczuciem niższości, że ty dostałeś wszystko na gotowe. I ponieważ tak świetnie ci wszystko wychodzi, tym gorzej się możesz z tym czuć. Takie poczucie marnowania. Tym bardziej, że Jan w całej tym swoim wyróżnieniu i swoich wyjątkowych możliwościach, tak jak powiedziałem wczoraj, nie podejmuje żadnych akcji, on nic nie robi. I tu mi się od razu kojarzy, że trochę jakoś pogłębiona wersja tego, że czasami może ktoś mieć nawet własny, świadomość jakiegoś szczególnego talentu czy możliwości i że ja to marnuję. Że lepiej byłoby, gdyby ktoś dostał ten talent, że on by lepiej wykorzystał tę szansę, którą ja mam. Że po prostu marnuję, marnuję to, co mam. I co albo ja widzę, albo może nawet inni mi mówią, że ja jestem umiłowany uczeń, że ja jestem ten naj, najzdolniejszy w klasie, ja jestem ten najfajniejszy spośród i takie przytłaczające poczucie, ale to jest ułuda, to jest wrażenie, przecież ja nie, zdo- nie podołam tego tym, tym oczekiwaniu. Mhm. Ten głos, tyle, tyle dostałeś, nic z tego nie ma, nic z tego nie produkujesz. Yy.
Że masz, że marnuje się na ciebie mnóstwo rzeczy, że gdzieś jakoś w rzeczywistości też religijnej, duchowej, że Jezus marnuje na mnie swoją uwagę, że On mi daje non-stop tyle uwagi, tyle miłości. Naprawdę mam mnóstwo. I ja nic z tego nie produkuję, nic z tego nie, nie, nie rośnie, jestem bezowocny. I wydaje się, że istnieje jakieś takie przedziwne poczucie osamotnienia, czy nawet odrzuc- poczucia jako, jakoś odrzucenia przez to, że ktoś mnie traktuje w sposób specjalny czy wyróżniający. Że gdzieś już zupełnie idąc w tą fikcję biblijną, można byłoby powiedzieć, że pasowałoby wręcz, żeby ten Jan był albo jedynakiem, cudownym dzieckiem swoich rodziców, albo jakoś najbardziej kochanym spośród braci, że ten Jakub był mniej kochanym bratem. Że on dostaje całą uwagę, całe zainteresowanie, prezenty, nie wiem, najlepszą szatę, a i tak mu jest cały czas mało, jakby jest jakaś pustka nieprzekraczalna. Jakoś jest tak, że mam poczucie, że o takiej samotności ostatnio artyści dużo mówią, zwłaszcza z naszej ostatniej sceny rapowej. Jest Bonafide, Mata, Taco. Ale jeśli odnajdujesz się jakoś w tym, w tej samotności, to mam taką propozycję, właśnie stań jakby z Janem, że, że on ma podobnie, że, że on, on też czuje tę samotność bycia, bycia z przodu. To tyle z mojej strony.
I na koniec, na koniec święty Piotr. To, co ojciec Andrzej wczoraj powiedział o takim wyobcowaniu Judasza, jest bardzo ciekawe, bo w tym momencie zaparcia się świętego Piotra gdzieś też to zobaczyłem. Święty Piotr, który najpierw u świętego Marka jest przypowie- przywołane to, że on był z Nazarejczykiem Jezusem, potem jest przywołane to, że ty byłeś pośród nich, a potem jest powiedziane i ty jesteś Galilejczykiem, jesteś jednym z nich. I za każdym razem tutaj Piotr zaprzecza. Piotr zaprzecza tej głębokiej tożsamości, że zna Jezusa, zaprzecza swoim powiązaniom ze wspólnotą, ludziom wokół siebie i zaprzecza wręcz temu, że jest Galilejczykiem, że odrzuca to, skąd przyszedł, to kim jest w momencie zagrożenia. Że on w momencie zagrożenia zupełnie traci grunt pod nogami, bo co jest dla świętego Piotra problemem? Dla świętego Piotra problemem jest to, kiedy zostaje pozbawiony możliwości bycia liderem, działania, przewodzenia. Wtedy, kiedy on może sięgnąć po miecz, wtedy, kiedy on może coś powiedzieć, wystąpić w imieniu wspólnoty, wtedy, kiedy on może podpowiadać Jezusowi, co Jezus powinien robić. On wtedy czuje się swobodnie, bo jest na czele. Tam jakoś się dobrze odnajduje. Ale kiedy Jezus mówi o tym, żeby schować miecz do pochwy, kiedy wspólnota się rozbiega, I święty Piotr jest jakby jedynym, który próbuje iść za Jezusem. Wchodzi najdalej, gdzie tylko się da, żeby tego Jezusa zobaczyć jeszcze. Wtedy staje się coraz bardziej bezbronny. I bardzo mocno widzę, że to przeżywanie samotności, i u świętego Piotra ewidentnie to jest samotność, której on nie wybrał, która na niego spada. To przeżywanie samotności może obnażyć to, że brakuje nam tego gruntu pod nogami, że tracimy, zaczynamy wątpić już w to, kim jesteśmy. I tu u świętego Piotra to doprowadza do zdrady. To, że on nie może wytrzymać bez właśnie wspólnoty, bez poczucia tego, że jestem kimś, bo coś robię, nie może wytrzymać. To bardzo jest dla niego trudne zatrzymać się i być po prostu sobą, być człowiekiem, nie być aktywnością, nie być swoimi osiągnięciami, nie być swoją pozycją we wspólnocie, nie być swoją pozycją wobec mistrza, ale być sobą, tą jednostką, która czasami musi przeżyć moment samotności, również tej niewybranej. Wtedy jest mu bardzo ciężko. I to jest bardzo ważne, żebyśmy usłyszeli i zobaczyli, że to, że jemu był, to, że nam może być ciężko, to, że mogę mieć w sobie takie przeżycie, że samotność jest dla mnie bolesna i w samotności szukam koniecznie aktywności, żeby ją zagłuszyć. Szukam koniecznie drugiego człowieka, żeby natychmiast on pomógł mi wrócić na dawne tory, że to nie jest coś, czego Biblia nie zna. To nie jest coś, co Biblia próbuje ukryć przed nami, ale wręcz pokazuje Piotra, czyli lidera Kościoła, jako tego, który sam bardzo mocno to doświadczył. To jest bardzo piękne, kiedy mówi się o tym, że święty Piotr, on został nazwany, on został uczyniony skałą przez Jezusa, bo Jezus wiedział, że Kościół będzie tak silny, jak będzie najsłabszy, jak będzie silny najsłabszy jego element. Więc jeżeli Piotr, którego słabość widzimy, tak mocno staje się podwaliną Kościoła, to Jezus chce nam powiedzieć, że to, że odkrywamy w sobie ten lęk przed niedziałaniem, ten lęk przed byciem w samotności, nie musi nas prowadzić wcale do losu Judasza. Może nas prowadzić do losu świętego Piotra, bo w pewnych momentach ich przeżywanie tej samotności było naprawdę podobne. Że było jakimś odkryciem, że człowiek zaprzecza tej swojej tożsamości wspólnocie, zaprzecza relacji z Bogiem, zaprzecza relacji do samej, do samego siebie. Więc oni to przeżywają podobnie, ale Ewangelia nie mówi, że to jest droga, która jest skazana na los Judasza, ponieważ święty Piotr ją przekroczył. I tym, co bardzo mocno widzę i co jest tym źródłem nadziei, to są te łzy Piotra, które powstają wtedy, kiedy, jak mówi święty Marek, po usłyszeniu piania koguta Piotr wspomniał na słowa Jezusa. On sobie przypomniał słowa swojego mistrza. On już nie zagłuszał słów Jezusa różnymi aktywnościami, tylko pozwolił sobie usłyszeć, że Jezus wiedział o jego słabości, a mimo to chciał, żeby on był tym liderem. Że Jezus wie o naszym lęku przed samotnością i nie chce, żebyśmy na siłę udowadniali, że sobie dobrze będziemy z nią radzić. Wtedy mogą się pojawić te łzy, że ta samotność nigdy nie jest tak totalnie przejmująca, bo jest w niej z nami Jezus, bo On ją zna i razem z nami ją przeżywa. Jak dojdziemy już jutro do wydarzeń po zmartwychwstaniu, to zobaczymy, że nawet po zmartwychwstaniu Piotr wraca do tego schematu samotności, że to nie jest coś, co raz na zawsze zostało pokonane, ale to jest coś, co gdzieś w nim tkwi. No i zobaczymy też, jak dalej Jezus po- pozwala mu dobrze przez to przejść. To na tyle, jeżeli chodzi o kolejny dzień naszych rekolekcji. Jak widzicie, zmienił się troszkę nasz outfit. Wczoraj w ferworze przygotowań zapomnieliśmy założyć habitów, ale dziś jesteśmy już elegancko ubrani w habity w naszych celach zakonnych i dzielimy się z wami Słowem Bożym. Mam nadzieję, że będziecie z nami też jutro i posłuchacie rozstrzygnięcia tych opowieści.
Jak będziecie grzeczni, to was oprowadzimy kamerką po celi.
Ja nic nie pokażę więcej, bo tylko ta część jest posprzątana.
Room tour tak zwany.
Dobra, to do zobaczenia jutro.
Cześć.
Do zobaczenia jutro. Trzymajcie się dobrze w samotności.